Widzowie, przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale jestem. I z nami jest Dorian.
Eluwa mordy, z tej strony Dorian. Dzisiaj gramy w grę, gdzie będziemy wybierali, co wolisz. I tu na przykład bądź wielką szylą, zmień coś tam. O!
Uuu, a ja nic nie wybrałem.
No i lecisz.
No, bo jak widzowie wybierzecie pasek, to właśnie tak odlecicie.
Jak tak, okej.
Wiecie?
Mhm. A po co wybrałeś pasek?
Więc no. Nie wiedziałem, co wybrać.
Aha.
Ej.
Ale ja jestem dziwny ogólnie, wiesz.
Czekaj, bo ja nie widzę cię, więc muszę najpierw zlecieć na dół. Ach, chcę cię zobaczyć. Ła! Pomocy, widzowie, spadam. A w ogóle zostawcie łapkę w górę i suby, bo wbijamy 20 sub... Nie. Wbijamy 50 subów.
Tak, bo Wiktor już dobił 40, ja też dobiłem 40 i dobijamy u mnie też 50 subskrypcji, bo na 50 subów zakładam mój drugi kanał.
Ja też! Który będzie się nazywał... No w sumie jeszcze nie wiem, jak będzie się nazywał.
Dobra, ale mamy. Bądź mały, ale szybki, bądź duży, ale wolny. Ja chcę być mały, ale szybki. Bo ogólnie my se
Czyli? O tu.
kupiliśmy speeda, nie?
No, za Robuxy. Nie mamy 11 Robuxów już. Bo nie wiem, czy wy wiecie, ale kupiliśmy Robuxy.
Wait a minute.
Co? Jestem malutki.
Ja też, ale jestem szybki. Oni są wolni.
Nie, nie zdeptajcie mnie.
Nie też.
Ty.
Nie możecie zdeptać. Ktoś to napisał W, czyli V albo W.
Ej, ale mało ludzi wybrało dużych.
Aha, bo jako duży jest się wolny. Patrzcie, gdy skaczę, to jestem jeszcze szybszy.
Ej, no, ła, ratunku. Widzicie, widzowie? I teraz się, bo my przybyliśmy, a tamci są duzi. I są wolni, a my jesteśmy szybsi. Faktycznie jesteśmy szybsi, a mamy...
Wow!
A! Co się ze mną dzieje? Jestem płaski.
I się powiększyłem.
O.
Patrzcie, to jestem ja koło Wiktora.
No.
Zmieniłem sobie bluzkę, wiecie.
Ja też zmieniłem sobie bluzkę.
Ale dobra. Mamy kolejną rundeczkę, uwaga.
No.
Tutaj kupa deszczu bądź niedźwiedziem polarnym. Niedźwiedziem polarnym chcę być, czyli te czerwone.
Czyli? Tak, nie niedźwiedź polarny, ani kupa deszczu.
Mhm. Dobra, jestem niedźwiedziem.
O, fajnie to wygląda.
Ale ten niedźwiedź mi coś za bardzo dobrze nie wyszedł.
O, jaki słodki.
A oni mają pewnie kupę deszczu, ale my tego nie widzimy.
Ja widzę tych, którzy są tymi bałwanami.
Czemu ktoś tu napisał F? Nie wiem.
Ej, słuchajcie, ale jestem słodki.
Ej, ale dobra.
Wybrałem sobie idealną bluzkę, bo jest biała. Ej, czemu ktoś tutaj napisał, że żygam?
No, także ten... Nie wiem.
Czyli emotki żygania. Dziwne.
No nie wiem. Ej, ale dobra.
Jestem niedźwiadkiem.
Witaj, witaj. Masko, a to może. Ktoś jest duży, ale...
Ej, ktoś tu jest duży, jest cały biały.
Właśnie chodziło mi o nią.
Ale ona jest dziwna.
<coughs> Przepraszam. <coughs> Przepraszam.
Ona jest dziwna.
Dobra.
Mały niedźwiadek.
Zjedz bajgla, weź pączka. Ja chcę weź pączka.
Czyli czerwone.
Tak.
No, weź pączka.
Ja nie chcę jeść tego jakiegoś bajgla. Mam...
O, pączek. Nie wiem.
Ja coś mam. Nie chcę tego mówić, ale sobie zobaczcie, widzicie? Tego nie wolno mówić.
No.
Ej, ja tego pączka nie jem, bo dostałem nagle obrażenia. Ona we mnie pączkiem rzuciła, ta widzicie? Ona no ma ketchup na sobie. Tak się nazywa, ketchup na ketchup. Bo tego nie wolno mówić na YouTubie. Ona ma, widzicie, ona ma na sobie ketchup.
No, siebie polała keczupem.
No, jak ta w ketchupie.
No i też siebie polała troszeczkę dżemikiem.
Ja nie wiedziałem, że można dać sobie ketchupu na siebie.
No i dżemiku.
Tak.
O.
Ale ogólnie wy wiecie, co to jest, ale tego się nie mówi na YouTubie.
No i ona ma twarz, wiecie kogo.
No dobra. Dobra, zostań Batmanem, zostań super człowiekiem. Super człowiekiem.
Czyli niebieskie.
Nie. A ty kim chcesz być?
Super człowiekiem.
No ja też, bo możliwe, że będzie coś lepszego niż Batman.
No, Batman. Jestem Supermanem.
Ja też.
A ci są Batmanem.
Nie potrafię latać za bardzo.
Jestem Supermanem, hurra!
Jak oni zrobili, że ja tu latam? Czemu ten sufit jest taki wysoki?
Nie wiem.
Ale dobra, lecimy.
Ej, ja lecę szybko.
Ja nie potrafię.
Bo ja gazu dodałem sobie.
Ja też. Dobra.
A, widzę twój nick. Haha, a ci muszą się wspinać.
Ehe, ale...
No i tamta, która ma ketchup i dżemik na sobie, to ona jest Batmanką.
A,
Wiecie, co to jest, tylko nie można mówić.
tak, na YouTubie. W oryginale można, ale na...
A, nie, ale cały czas jestem Supermanem, ale nie mogę latać.
No ja też.
Ale przynajmniej mam cały czas strój Supermana.
Ale fajnie wyglądam jako Superman.
No ja też. A zobacz, jak wygląda Batman.
No Batman widzę, jak wygląda.
Fajnie.
Tak.
Ale fajniej Superman.
Tak, tak. Ale dobra, mamy kolejną rundkę w ogóle. B A ślep. B A T Q P. No dobra. D A Q P, czyli to.
Nie, bo tam, gdzie więcej ludzi, to to.
Klockiem jest.
A ci tam kulkami.
Kółkiem. Jestem zielonym klockiem. To mi przypomina jakiegoś loda zamrażalnego.
Ty jesteś liściem.
Aha, skąd wiesz?
A ja... No bo widzę, a ja jestem jakimś budulcem.
Gdzie ty jesteś?
Ja widzę zielone coś. Ja jakiegoś zielonego liścia widzę.
Ej, a ten, jaki masz kolor surowca?
Chyba żółty.
W bloku? No, a ja stoję koło żółtego jakiegoś.
Nie, to nie ja, to nie ja.
To?
Tak.
A ja jestem zielonym właśnie.
No, zielonym liściem. Hello. Ja skaczę, ja skaczę.
To mi przypomina jakiś kraj i jeszcze na dodatek
O. Jestem Supermanem.
a, no cały kraj. Jakiś nie? Dobra.
O. Gdzie jest ta, która ma na sobie dżemik? Nie wiem.
Możliwe, że wyszła.
Dobrze. Sami widzieliście, co to jest.
Stań się losowym kolorem. Zostań losowym morfem.
Mobem.
Morfem, czyli to czerwone. A czemu ty wybierasz te kolory, które powiem?
Ja jestem ogórkiem.
Aj, ja jestem niedźwiedziem polarnym.
A ja ogórkiem.
Hej, mordeczko.
Hej, mordziak.
Ale ty dziwnie. Ej, ja tego ogórka kojarzę.
No ja też. A jak ktoś jest tu tortem?
No, no tak.
I ktoś... Ej, ja tego banana skądś kojarzę.
No ja tego... On jest chyba z Fortnite, ale nie wiem. Ile u ciebie już odcinek trwa?
7 minut.
Okej.
Znaczy 9. Nie. 13 sekund i 9 minut.
9 minut.
Ok.
No dobra.
Ja jestem cały czas tym ogóraskiem. Nie!
Jesteś cały czas tym kuraskiem.
A ty cały czas jesteś tym niedźwiadkiem?
Tak. Dobrze. Eksploruj przestrzeń. Odkryj ocean. Odkryj ocean.
Czyli?
No to czerwone. A ty co chcesz?
Odkryj ocean.
Wow!
Ale tu fajnie widać.
Ale mi laguje.
Ej, co ja mam na sobie?
A tu jest czas pokazany, okej. Ej, gdzie my jesteśmy? My chyba jesteśmy w tym miejscu, tylko ten. Zmienili nam go, ale fajnie. Ogólnie w Minecrafcie jest najnowsza wersja i tam te jaskinie są takie fajne.
Tak.
I jest Warden i wiele nowych mobów. Na przykład typu żabka.
Tak.
Jest bardzo dużo.
Ej, kiedy ten czas minie?
Ja nie wiem, ja zgubiłem ten czas.
O!
I w końcu.
Ej, ja cały czas mam coś w sobie.
Bo ja wiem, co to są. To są stroje do oddychania pod wodą.
Ej, przynajmniej mam nogi, ale to dziwnie wygląda.
Eee, no.
Ja nie chcę być już tym ogórasem.
Bądź dzieckiem, B A A potne. Ja chcę być dzieckiem.
Czyli?
Niebieskie. Albo jednak Peapone.
Czyli?
No, Peapone to jest ten, czerwony. A ty jestem iPhone'em.
A jestem dzidziusiem.
Ja mam takiego iPhone'ka z tyłu napis mam.
Ej, gdzie?
I on skacze jeszcze.
O, widzę cię. A ja dwa skaczą.
Ale ty jesteś kotem?
Nie, jestem malutki. Ogórek. Ogóraskiem jestem.
No to jestem ja, ten który skacze tu.
Ej, ty jesteś różowy.
To jest iPhone.
A ja jestem Bobas. Ej, spróbuję cię przeskoczyć.
Ja nie mam tyle Androida.
O! A ja cię przeskoczyłem.
Ej, ale to nie jestem ja.
A.
To jestem ja, ten, który skacze.
Jejku, nie widzę takiego iPhone'ika. O, jestem znowu dużym ogórasem.
Ej, ale ja mam ogólnie Androida. Jaką wy macie nazwę telefonu? Jestem ciekawy.
Jest, ja mam P, T, O, P, P, O.
No dobra, tam nieważne już. Już tam nieważne, bo ty to przecież nagrywasz, wiesz.
No.
Dobra, jedz czekoladę, jedz cukierki.
Czekoladę.
Cukierki.
A gdzie jest czekolada?
Nie, niebieskie.
Czerwone? A.
Niebieskie. Czemu ty nie potrafisz sobie tego trochę przeczytać? Ja jem cukierka, a ty?
Czekoladka.
To jest mleczna.
Tak, ile od ciebie już odcinek trwa?
12 minut.
Okej. I przepraszamy, że tam ktoś płacze, ale to nasze dziecię.
Tak.
Ale dobra, jemy. Jemy, jemy. Hej, Wikiś.
Hej, już.
Nam, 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 nam.
Oby, ja chcę cały czas mieć to ceklet.
Co?
Chcę cały czas mieć tą czekoladkę.
Sobie odłożę na razie tego.
A czekoladkę. Już trwa 13 minut.
Dobra, rundka się skończyła. Co?
Już trwa 13 minut.
Okej.
Ktoś tu pisze po... Nie wiem.
Bo jakimś innym języku.
Chyba po włosku.
Bądź sławny, bądź bogaty. Ja chcę być bogaty.
Czyli?
Czerwony. A ty? A w ogóle, gdy ja mówię kolory, to czemu ty wybierasz te same?
Nie wiem.
Albo ja chcę być sławny tym razem.
A ja bogaty. Jestem bogatym ogóraskiem.
A ja jestem taki, widzisz?
Sławnym niedźwiadkiem.
To jestem ja.
Dobra, ty jesteś dziwny.
Tak.
No ja już nie chcę być tym ogórasem.
Mhm. W ogóle gdzieś był kiedyś wybór Guesta, czyli niedawno i ja wybrałem Nubka, a Wiktor Guesta, ale potem ja wybrałem Guesta, a Wiktor wtedy nie grał. Także no. A nie wiem, czy wy znacie Guesta w Robloxie, ale to jest najfajniejsza rzecz, która została niestety usunięta z Robloxa. Nie.
Dobra, co tym razem za wybory?
Czyli to jest takie coś, gdzie trzeba tylko wpisać swoje imię i się już zalogujesz. Nie, nie musisz się logować.
Dobra, teraz co za wybory? I no ja już nie chcę być tym durnym ogórkiem.
Aha, ale no niestety. The A table, a tu The H I. Ja chcę T A D B A tablet, czyli to niebieskie. A ty?
Nie, właśnie to chciałem wybrać, ale nie wiedziałem, jaki kolor.
Dobra.
Jestem stolikiem.
Jestem złotym stolikiem, to na bogato.
O, czyli...
Paweł
O, jestem sto... Ja niby nie jestem. Ej! To jest stolik na krzesło.
Mam pomysł, tu ktoś stoi i zrobię z tego... Ojeju.
Ej, tu ktoś położył czekoladkę. Już, tu niby ktoś położył czekoladkę.
O! A.
Ej, ten tutaj to ty?
Ja skaczę ogólnie.
Ej, widzę stolika, który skacze. Ej, a przy mnie jest krzesełko. O.
Okej, dobra.
Jest. O, nie jestem już tym ogórasem wstrętnym. A ja cały czas mam tylko skina. Nie wiem.
A ja mam cały czas tego sławnego. Dobrze.
A ja cały czas mam tylko bogatego.
Miej miecz. Miej pistolet do paintballa. Ja chcę miecz, czyli...
Pistolet. Czyli który pistolet?
No, niebieski, a ja chcę miecz. Dobra, mam miecz.
Mhm.
Pokonuję, pokonuję.
Oła. Nie udało mi się.
A ja nie, a jeszcze nie umarłem.
Dobra, nie jestem już tym bogatkiem. Dobra.
I dobra, udało mi się, wygrałem.
Jeszcze jedna minuta i myślę, że kończymy ten odcinek.
No.
Jeszcze trochę pograjmy. Jeszcze z pięć tych wyborów i kończymy
Dobra.
odcinek.
Ej, ale w ogóle wchodzisz? A bo jeszcze u nas się musi rundka zakończyć.
Zamknięty jest. No. Widzowie, wiecie co? Jeżeli nie macie Robloxa, to nie namuszam, żeby go mieć, ale to jest naprawdę fajna gierka. Na początku możecie pomyśleć, że to jest zwykła mapa, ale to jest... Tam jest mnóstwo gier, wiecie?
No, bo ja kiedyś myślałem, że to mapa po prostu tak jak w innych podróbach. Na human, Beamon. Okej, ja chcę Beahuman.
Ja też.
Czyli to niebieskie.
O. Ja przynajmniej nie jestem normalny.
I co? Nie wiem, co to tak. Ja jestem kobietą.
A ja hopem. W różowym stroju.
<laughs> Ale że widać tylko mi moją twarz i nic więcej.
Ja widzę twój nick. Że jesteś sławny. Ale jesteś kobietą.
Komputer ktoś tu się nazywa.
A ja jestem mężczyzną ohydnym.
To jest realistyczne, nie?
Gdzie jesteś?
Stoję koło ciebie.
Nie całuj mnie!
<laughs> Dobra, 4 rundki i Wiktor kończy nagrywanie.
Jojku, ale to jest ohydne. Nie chcę tak mieć.
No ja też, błagam, koniec, koniec.
Jestem na różowo ubrany tej.
Niech już to zostaje.
O, przybierze sobie kamerkę.
No tak, wtedy nie będę tego widział.
Tak, ale na innych będziemy patrzyli. Ale my jesteśmy najohydniejsi.
Dobra, bądź bogaty. Ja chcę być tym razem bogaty.
Bogaty. Czyli oczywiście to niebieskie.
Tak. Ja chcę być tym razem słaby.
Bogaty.
Chyba przynajmniej zmienię chyba wygląd. Bo ten sławny to nie wygląda jakoś bardzo fajnie. No niestety nie zmieniłem.
O.
Albo chociaż ona miała takie kolory.
Pokaż.
Ale mam brzydki nos, ale mam brzydką twarz.
Ale mam brzydki uśmiech i nosio.
O ja nie mogę.
Ale brzydko w środku to wyglądam.
Dobra, 3 rundki i Wiktor kończy.
Tak, a szczególnie, że to jest ohydne.
Jezu, mam dwie okulary na sobie.
Wie?
Tak.
Ja mam jedne okulary.
O ja.
Jajku, czemu te zęby się świecą?
I Wiktor będzie starał się więcej odcinków nagrywać.
Tak.
Nie tak długo. Będzie starał się na przykład za parę dni, a nie, że za parę miesięcy.
No. Tak jak wcześniej.
Wiktor żadnych odcinków nie nagrywał przez miesiące. I widziałem, żeby go tam w jednym sensie obrażać.
Ej.
No serio, oni cię obrażali. Także nie obrażajcie nikogo, proszę. Noob!
Bo to jest niemiłe.
No, zawodowiec. Ja chcę być noobem, czyli to niebieskie.
Ja za dowodowcem.
Dobra, więc będą dwie rundki i Wiktor kończy nagrywanie. Wow, mam banha.
Banhammer.
No świetnie.
To.
No wiesz.
Wybuchłeś?
A ty?
O nie. Nie mam ochoty wybuchać.
Aha.
Dobra, jeszcze dwie rundki. O, ej, dałem komuś bana.
Tak. I co? I czy on został bana, czy po prostu wiesz, umarł?
Umarł. Ile tam ludzi stoi?
W sensie dostał serio bana?
Znaczy nie, po prostu go nie ma w grze. Ej, ile tu ludu?
Tak, dobra, chcę nie wejść.
Ja z nimi tutaj walczę. Tam nie jesteś ohydny. A masz, a masz, a masz. Jeszcze jedna rundka, tak?
No.
Ile ludzi tu przyszło?
Słuchajcie, jeżeli zobaczę jakiś komentarz, gdzie hejtujecie Wiktora, to ja będę się starał odpowiedzieć na wasze jakieś głupie komentarze lub właśnie też takie hejtowe. Bo no nieładnie tak hejtować, wiecie?
Żeby?
Dobra, to niebieskie wybieram.
Ja też.
O nie, ja nie będę jadł szczeniaka, bo raz jadłem i umarłem, wiesz? To ja sobie go nie będę.
Dobra, już kończę odcinek.
Surowy szczeniak.
Ja już kończę odcinek.
No dobra, to...
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i suby. No, widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!